Na pewno ktoś polował gołębie, nie wiem, widział coś jakby do nich zbudowanych.
SB9VM, SB9WM, z przyjemnością słucham.
No jasne, ja się śmieję, nie? Ale są ludzie, którzy to rozważają to poważnie, nie?
Nie.
Ja tam mam odbiornik na KF.
Androidy jakieś takie,
Na krok.
że są ludzie, którzy uważają, że wszystkie gołębie to androidy.
Nadała się.
To oczywiście Ameryka, nie?
Wiesz co, ja dużo słucham na SDR na komputerze z kolei i powiem Ci szczerze, że tam rzadko ktoś nawet na 3,5 się pokazuje, no ale to wiesz, chodzi o to bardziej, żeby mieli zamieciać, <laughs> żeby się
Są białe gołębie. No, mówiłem, że bardziej wolę białe gołębie, ciemniejsze gołębie niż
Są jeszcze leśne gołębie.
pobawić. Miłego popołudnia, dzięki za spotkanie i do usłychu. SB9VM, SB9WM, 73 Robercik i pozdrawiam.
Próbuję biała rasa białowska, biały gołąb pamiętam. No i oczywiście znowu.
Okej, no ja też słucham na SDR-ze właśnie, ale słychać, cała Polska.
A, ładniutko.
Zdecydowanie.
Na ST8 to nawet z Japonią, Stanami,
Na pewno ładniej niż nad Morskim Okiem.
Porównywalnie, bym powiedział.
Nie, ładniej,
słyszałem Japonię Stanów.
Oczywiście tak, to w tym kontekście to jest
20 razy mniej ludzi.
Ale na KF jest, wieczorem się
miłe całkowicie.
Nie, nie ma co, nie ma startu moim zdaniem do Morskiego Oka.
Pozdrawiam.
Nie tylko ten widok, ale w ogóle całe otoczenie cudowne. W Morskim Oku masz szybko w zasadzie przy jeziorze ładnym, ja poza tym to.
Robercik, dobrego popołudnia i wielkie dzięki. Ukłony dla mamy oczywiście.
No, dzięki, na razie.
Ładny numer. Tak, jest, ma słuch.
Fajnie, Józef, fantastyczna pogoda, bardzo fajnie, już tak letnie, nie wiem jak u Ciebie, ale przypuszczam, że bardzo podobnie. Proszę, mikrofon do Ciebie, Józef. OM0 AJA przez P, tu Stefan Quebec 8, Paweł Dorota Yokohama przez mobil.
SQ8 PDI przez mobil OM0 AJA przez P. Tak, wszystko doleciało. No, tak, dokładnie, zgadza się. Taka sama pogoda jest i u nas, jak u was. No i ciepło, ciepło, siedzimy tutaj, jestem na tej górze. No, nie ma tu nikogo więcej, bo byli tutaj jeden kolega, który z małżonką był, teraz poszedł, bo tutaj posiedzieli, a i poszli na drugi szlak. No i ja jeszcze tutaj pozostaję pół godziny, porobię jakieś łączności, no i ja się powrócę tak samo jak i oni. No okej, dzięki za miłe QSO, żegnam się i życzę miłego, miłego popołudnia do Słowacji. SQ8 PDI OM0 AJA przez P.
No i udanego odpoczynku. Trzymaj się, do usłyszenia, 73.
Okej.